Hokejowi kibice, hokejowe środowisko odlicza już tak naprawdę dni, a można powiedzieć nawet godziny do finału Pucharu Polski w Kraków Arenie. Wielki test właśnie lodowiska w stolicy Małopolski. Czy te godziny tak naprawdę zaczyna już odliczać także Jakub Wanacki, reprezentacyjny obrońca GKS-u Tychy?
Na pewno jak się dowiedzieliśmy o informacji, także rozgrywamy ten finał w Kraków Arenie, na pewno jakaś adrenalinka tam skoczyła do góry. Fajnie, że na takiej hali będziemy grać. Ale powoli, krok po kroku, mamy jeszcze dużo meczy w lidze przed sobą i jak przyjdzie czas na puchar, dopiero wtedy będziemy o tym myśleć, bo na razie jest jeszcze dużo spotkań przed nami i musimy się na tym, to są nasze główne cele teraz.
Jest pomysł, by Kraków Arena była swego rodzaju domem polskiej reprezentacji. Tak jak piłkarze grają na Stadionie Narodowym, hokejowa kadra mogłaby grać właśnie pod Wawelem. Twoim zdaniem to dobry pomysł?
Jak najbardziej, no jeśli hokejowa reprezentacja ma grać na takiej hali i jeszcze ta hala by się wypełniała, to jak najbardziej. No im więcej ludzi będzie chodziło na ten hokej, więcej ludzi to oglądało, to mam nadzieję, że ta na teraz niszowa jakby dyscyplina w naszym kraju będzie szła cały czas do góry.
Myślisz już o Mistrzostwach Świata? W kwietniu ten bardzo ważny turniej dla naszej reprezentacji, a ty przecież chcesz być ważnym ogniwem defensywy.
Chcę być bardzo, ale na razie skupiamy się, jeśli chodzi o kadrowe cele, na dwumeczu z Włochami, tam żeby się pokazać jak najlepiej i dopiero później krok po kroku, jeszcze po nowym roku jest turniej, także na spokojnie, najpierw trzeba te dwa turnieje, te sparingi, turniej grać, a później już cel na mistrzostwo.
Najpierw ograliście Włochów podczas EIHC w Gdańsku, następnie w Budapeszcie. Macie swego rodzaju chyba psychologiczną przewagę nad tym zespołem, który tak naprawdę w światowym rankingu jest wyżej notowany.
Jasne, udało nam się wygrać te dwa mecze. Nie jest pokazane, że jeśli jest ktoś wyżej w rankingu, to musi nas bić, bo tak wcale nie było. Pokazaliśmy się z dobrej strony i mamy nadzieję, że udowodnimy to teraz w tym dwumeczu także, że potrafimy z nimi grać i będą to bardzo dobre mecze w naszym wykonaniu.
Czekamy zatem na ten dwumecz właśnie w Mediolanie, później na Puchar Polski, no i także już na Mistrzostwa Świata czekamy, drodzy Państwo, razem z Jakubem Wanackim, reprezentacyjnym obrońcą.